Cześć! Dzisiaj chciałabym Ci opisać drogę twórcy ekspert i jeżeli właśnie ten wynik eksperta wyszedł Ci wysoko w Twoich wynikach z quizu na drogitworcy kropka pl łamane przez quiz, to słuchaj uważnie, ponieważ już za chwilę ujawnię Ci różne takie dodatkowe informacje na temat tego typu, które mogą Ci pomóc w tworzeniu Twojej własnej marki, w budowaniu, rozwijaniu firmy Twoich marzeń. To będzie taki opis czystego typu, więc pamiętaj o tym, że jeżeli wyszły Ci jakieś inne jeszcze typy, to być może ten opis nie będzie aż taki stereotypowy, jak ukazany tutaj w tym filmiku. To co, zaczynamy? Ja mam na imię Daria Robbe i na tym kanale wspieram twórców marek w internecie. Zaczynajmy. Jeżeli chodzi o eksperta, pierwszą cechą, która wysuwa się tutaj na prowadzenie, jest dbałość o swój rozwój. Czyli ekspert po prostu chce wiedzieć, chce być najlepszy pod względem merytorycznym, jeśli chodzi o swój temat. Przeważnie jest to jeden konkretny temat, konkretna specjalizacja, w której ekspert się odnajduje i raczej nie ma problemów, żeby poza tą niszę wychodzić, chyba że ma połączenie na przykład z pasjonatem albo odkrywcą. W przeciwnym wypadku to jest naprawdę jeden temat. Jeden temat, jedna mega specjalizacja, ogromna wiedza na dany temat. Ekspert jest też bardzo wytrwały, jest pracowity. Naprawdę zależy mu na tym, żeby być w tym, co robi, tak merytorycznie najlepszym. Jest w stanie nawiązywać naprawdę bliskie, fajne relacje, ale raczej takie w kontakcie jeden na jeden. Dlatego no, takie bycie jakby w internecie popularną osobą nie jest tym, co wychodzi mu najlepiej. Dużo lepiej sprawdza się w kontakcie osobistym, na przykład podczas prowadzenia jakichś konsultacji, czy kiedy zleci mu się jakąś usługę do wykonania. Ekspert lubi pracę dla samej pracy. Lubi, jeżeli coś po prostu jest dobrze zrobione, jeżeli coś jest dopięte na ostatni guzik. Cechuje się pewnym takim perfekcjonizmem, jeśli chodzi o, o tą swoją dziedzinę, w czym blisko mu bardzo do artysty. Tylko że artysta jednak ma ten perfekcjonizm taki pod względem estetycznym, a tutaj jednak głównie chodzi o merytorykę. I w tym leży właśnie największa umiejętność eksperta, czyli bardzo dogłębne zgłębienie jednego konkretnego tematu i naprawdę ekspert może zadziwić wiedzą na dany temat. Jeśli chodzi o fazę rozwoju eksperta, to w tej takiej początkowej fazie dojrzewania ekspert po prostu chce robić swoją wyuczoną pracę. To są często osoby, które przez całe życie tak naprawdę wiedziały, czym chcą się zajmować docelowo. W tym kierunku studiowały, robiły dodatkowe szkolenia, po prostu cały czas idąc do przodu. I jeżeli ekspert nie ma takich as- aspiracji, żeby zakładać własną firmę, to do końca życia najprawdopodobniej zostanie w tym samym zawodzie. I najlepiej, żeby nie trzeba było się martwić tym, żeby na przykład się promować, żeby zdobywać nowe zlecenia. Fajnie, jakby to po prostu ktoś robił za nas, żeby ktoś nas po prostu już najlepiej znał, że jesteśmy najlepsi z poleceń. Dlatego też tak naturalnym się wydaje, że większość ekspertów do końca życia pozostaje po prostu na etacie, pracując u kogoś. Jeżeli jednak ekspert ma właśnie takie zapędy, jeśli chodzi o bycie na swoim, przeważnie wynikające z jakiegoś drugiego typu równie silnego, właściwie każdego innego niż sam ekspert, to może w pewnym momencie wejść do fazy właściwej swojego rozwoju i wtedy zaczyna się interesować tym, że warto zacząć budować swoją markę, promować się, założyć jakieś social media i tak, udało Ci się zgadnąć, budowanie pozycji eksperta. Czyli ekspert jako pierwszą myśl, jaką sobie często przychodzi do głowy, to jest jak pokażę ludziom, że ja się na tym naprawdę znam. Więc często ekspert zakłada jakiś kanał na YouTube, jakiś blog, taki bardziej specjalistyczny. Nie z celem, że okej, ja chcę mieć dziesięć tysięcy, sto tysięcy subskrybentów, ale bardziej na zasadzie to jest pokazanie, że ja się naprawdę znam i wiem, że dzięki temu mogą przyjść do mnie jacyś klienci, że naprawdę widzą, że ogarniam temat. Najlepiej ekspert, jeśli pracuje na swoim, odnajduje się w konsultacjach, no i właśnie takich pojedynczych zleceniach, również dlatego, że nie jest dla niego naturalne wchodzenie w takie relacje z innymi osobami, takie bardziej powiedzmy social mediowe relacje czy, czy współpracę. Jeśli chce stworzyć kurs, to będzie to taki kurs bardziej encyklopedyczny, czyli naprawdę dużo różnych lekcji, każdy temat bardzo dokładnie rozplanowany, pełna wiedza za konkretną kasę. Wreszcie w fazie sukcesu widzimy ekspertów, którym naprawdę udało się przebić. Udało się wypracować tą prawdziwą pozycję eksperta, kiedy są zapraszani na różne konferencje jako autorytety, kiedy uda im się napisać jakąś książkę na dany temat, kiedy rzeczywiście mogą sobie takie stawki prosić za konsultacje, że naprawdę nie potrzebują nic innego, bo ktoś im płaci kilka tysięcy za to, żeby się podzielili już swoją bardzo specjalistyczną wiedzą. Często jest zapraszany na przykład do telewizji, żeby się wypowiedzieć w danym temacie, czy żeby napisać artykuł do jakiegoś czasopisma, najczęściej branżowego. Podstawowym zawodem dla specjalisty będzie każda praca, która jest taka organizowana w sposób ciągły, czyli cały czas robi się mniej więcej tą samą rzecz. Nie projekty, tylko takie operacje. Większość specjalistów docelowo jednak pracuje na przykład w dużych firmach, w korporacjach. Jeżeli pracują na swoich, to po prostu podejmując się różnych zleceń, umów o dzieło, jakaś taka współpraca indywidualna, być może coaching, terapia, korepetycje, zaprojektowanie czegoś na zlecenie. Może też rozważyć taką już rzeczywiście ścieżkę ekspercką, czyli przykładowo wydawanie książek. Jeżeli ma połączenie z artystą, może pomyśleć o tym, żeby na przykład tworzyć pliki cyfrowe, tak po prostu na zasadzie, że dużo plików cyfrowych do sprzedaży na jakichś serwerach typu Etsy. Jak każdy typ, ekspert ma również swoje wyzwania. I jakie to są wyzwania w przypadku eksperta? Przede wszystkim nie zawsze wiedzą, jak się wyróżnić, czyli okej, specjalizacja specjalizacją, wiedza wiedzą, ale teraz jak sprawić, że to, co robię, jest inne niż to, co robią wszyscy inni? To jest coś, co często spędza sens oczu ekspertom. I w takim przypadku naprawdę warto, żeby ekspert po prostu to dobrze przedyskutował, chociażby zapisał się na jakieś konsultacje w tym temacie lub konkretny kurs rozwojowy. Często też eksperci po prostu się za bardzo boją zaryzykować, wyjść z strefy komfortu, spróbować czegoś eksperymentalnie, przetestować. Eksperci też Nie mają tak naturalnie potrzeby, żeby rozmawiać z innymi ludźmi na temat tego, co, co mogłoby się tym ludziom przydać. Czyli tutaj polecałabym również skoncentrowanie się na tym, żeby poznać lepiej swoją grupę docelową, poznać takie najczęstsze pytania, najczęstsze problemy tej grupy, żeby się trochę jednak tymi ludźmi zainteresować. No i jako typ, który bardziej preferuje pracę operacyjną, ciągłą niż projektową, naturalnie ekspert może mieć problemy z długoterminowym planowaniem. Ekspert nienawidzi pytania, co planujesz za pięć lat? Co planujesz za trzy lata? Co planujesz za rok? Chcesz wystraszyć eksperta? Zadaj te pytania. Znów nie dotyczy ekspertów, którzy mają połączenie na przykład z odkrywcą. Jakie będą kroki dla eksperta? Przede wszystkim budowanie swojej pozycji eksperta. Czyli zastanów się, w jaki sposób chcesz pokazać, że naprawdę znasz się na tym, co robisz. Czy będzie to blog, może kanał na YouTube, może jakaś strona W W W, na której umieścisz case studies z przypadków osób, klientów, którym już udało Ci się pomóc. W drugim kroku będzie to już jednak popracowanie nad marką osobistą, czyli stworzenie sobie jakiegoś profilu na Instagramie, na Facebooku, żeby jednak ta Twoja obecność w sieci się zadziała, żeby nie było, że jesteś osobą znikąd. To jednak jest niesamowicie ważna sprawa dla dzisiejszych ludzi, żeby jednak ta obecność w social media była. Wreszcie nie ma co się bać tych ludzi, więc jeżeli na przykład otrzymujesz zaproszenie do jakiegoś podcastu, do wywiadu, to też jest coś zawsze, co może wzmocnić Twoją pozycję eksperta i sprawić, że dotrzesz w naturalny sposób do nowych osób, więc jak najbardziej warto szukać takich możliwości. To tyle na dziś, jeśli chodzi o typ eksperta. Mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu udało Ci się lepiej poznać właśnie ten typ. Jeżeli identyfikujesz się z tym typem, bardzo chętnie się o tym dowiem. Proszę, zostaw mi komentarz właśnie z taką informacją, jakim typem siebie widzisz. Czy to, co tutaj powiedziałam, się zgadza z Twoim charakterem. Może masz jakieś pytania odnośnie tego typu lub propozycje filmów, materiałów, które mogę nakręcić w podobnych klimatach. To też chętnie się tego dowiem. Uwielbiam interakcję z Wami. To jest moja jedyna możliwość, żeby Was tutaj lepiej poznać. A jeżeli chcesz poznać pozostałe typy, bo na przykład również wyszły Ci wysoko w tym takim rankingu, w tym quizie na drogitworcy kropka p l łamany przez quiz, zobacz koniecznie ten odcinek, tą playlistę właściwie z pozostałymi drogami twórców. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!